Witajcie kochani, mamy nowy tydzień i zobaczymy sobie, jaki szczęśliwy numerek, jakkolwiek to brzmi, będzie nam towarzyszył w tym tygodniu. Ja już sobie wybiorę 3. Czy dla Was wybiorę? To jest pierwszy, drugi i trzeci. Dajcie sobie chwilkę i wybierajcie. Raz, dwa, trzy. Który z tych numerków będzie dla Was szczęśliwy w tym tygodniu? Gotowi? Numerek pierwszy, 28. To jest liczba, która mówi o niezależności i o tym, że czas być liderem. Także jeżeli pojawi Wam się ten numer w jakiejkolwiek postaci w tym tygodniu, pamiętajcie o tym, że macie siłę, moc, że możecie przewodzić, że jesteście tutaj liderami. Opcja numer 2, 6. Tu jest uprzejmość i takie zrozumienie. Kiedy pojawia się numer 6, bądźcie też dobry dla siebie, nie tylko dla innych, ale też dla siebie. Zwróćcie uwagę na to właśnie, bo ta kindness, która się tu pokazuje, to znaczy, że jest bycie dobrym, bycie wyrozumiałym. Ale czym jesteśmy wyrozumiali dla siebie? Czasami mamy więcej zrozumienia i miłości, jakiegoś takiego, no takiego dużego, jakby to powiedzieć, że dla innych jesteśmy dużo lepsi niż dla siebie, tak? Innym możemy wiele wybaczyć, o właśnie miłosierdzia, wybaczenia, a dla siebie już nie. Więc w tym tygodniu też bądźcie dobrzy dla siebie, zwłaszcza kiedy przyjdzie ta szóstka i wam o tym przypomni. I numer 3, obfitość. Ósemka jest liczbą, która z reguły mówi o obfitości, o pieniądzach. Więc kiedy będzie wam się przypominała ta ósemka w ciągu tygodnia pokazywała, to pomyślcie o tym, że jest mi dobrze, jestem szczęśliwy, żyję w obfitości, żyję tutaj w dobrobycie, w dostatku, tak? Mam wszystkiego pod dostatkiem. Pieniądze do mnie płyną, mam dobrą relację z energią pieniądza. Abundancja, dokładnie, obfitość, urodzaj. Także kiedy będziecie widzieli tą cyfrę w ciągu tygodnia, przypominajcie sobie o tym, że jesteście potentatami finansowymi. Czemu nie? Ja Wam życzę cudownego tygodnia. Do usłyszenia. Pa!